Cześć wszystkim, z tej strony coach Dominik, witam Was na słonecznym prasonisi. Dzisiaj porozmawiamy o manewrze, który dla wielu windsurferów jest największym windsurfingowym marzeniem, ale zarazem też najbardziej przerażającym manewrem, czyli będzie o czym? Oczywiście o speedloopie. Dla osób, które nie wiedzą, czym jest speed loop, speed loop jest to po prostu salto w przód na desce wykonywane z płaskiej wody lub niewielkiego czopu. Jest to manewr kojarzony przez wiele osób jako ba- bardzo trudny, jednak tak naprawdę jest to najprostszy freestyle'owy manewr, jaki możemy sobie wymyślić, prostszy nawet od rufy w ślizgu. A więc co musimy umieć, aby rozpocząć naukę speed loopa? Bardzo niewiele. Po pierwsze, musimy umieć pływać w ślizgu na małych deskach. Po drugie, musimy wykonać podskok z płaskiej wody i musimy być w stanie wykonać start z wody. Umiejąc te trzy rzeczy, jesteśmy więcej niż gotowi, aby zrobić nasze pierwsze salto w przód na desce. Więc teraz przejdziemy do tego, jak faktycznie tego speed loopa wykonać. Etapem pierwszym będzie poszerzenie naszego uchwytu na bomie. Musimy tylną rękę cofnąć jak najdalej w tył na bomie, być może nawet sięgnąć do noku bomu. Również można nawet przednią rękę lekko odsunąć dalej od masztu. Następnie wypinamy się z linek i szukamy niewielkiego czopu, falki, z której się wybijemy. Więc teraz znaleźliśmy dla siebie idealną falkę, z której się wybijemy. Nie musi być to super fala, wystarczy nawet lekka górka na wodzie. Możemy ją najechać od tyłu, od przodu, nieistotne. Do wykonania speedloopa wcale nie potrzebujemy dużej wysokości. Jak zakręcimy naszą rotację? Najeżdżamy na falkę, wybijamy się i pierwszym ruchem w trakcie wybicia właściwie jaki wykonujemy, to jest bardzo, bardzo, bardzo zdecydowane odpadanie, czyli prostujemy przednią rękę masztem w kierunku dziobu, a tylną ręką zaciągamy nok bomu maksymalnie do siebie. Zaraz potem, właściwie w tym samym momencie, musimy agresywnie odwrócić naszą głowę do tyłu, patrząc jakby za nasz tylny bark. Zarazem tylną nogą podciągamy rufę deski pod pośladek najmocniej jak potrafimy. Wszystko musimy zrobić bardzo, bardzo zdecydowanie. I teraz, jeśli te wszystkie powyższe czynności wykonaliśmy, jesteśmy już w powietrzu, zaczynamy kręcić speed loopa i jedyne, o czym musimy myśleć, to to, aby pod żadnym pozorem pozycji, w której jesteśmy, nie zmienić. Trzymamy bom, choćby nie wiem co się działo, trzymamy tylną nogę ugiętą i najzwyczajniej w świecie po prostu czekamy na lądowanie.
W trakcie pierwszej próby speed loopa, jeśli zrobiłeś wszystko powyższe, może ci się wydawać, że to będzie wielka gleba, natomiast bardzo się zdziwisz, kiedy poczujesz uderzenie deską o wodę i siłę na żaglu, która będzie wyciągała cię do startu z wody. Wtedy wykonujesz jedynie start z wody, prostszy niż zwykły start z wody, bo pomaga ci w nim po prostu rozpęd deski. Stoisz na desce i właśnie zrobiłeś swojego pierwszego w życiu speed loopa. Wiesz już, jak wykonać speed loopa, masz więc wszystko, czego potrzebujesz, aby ten manewr wykręcić. Natomiast jest jedna rzecz, którą jeszcze musisz wiedzieć. Speed loop technicznie jest banalnie prostym trikiem. Dlaczego więc tak mało osób potrafi go zrobić? Ponieważ jak chodzi o speed loopa, wszystko siedzi w głowie. Jest to trik prosty, ale niezwykle przerażający. A nie powinno tak być, bo jest to też trik niezwykle bezpieczny. Bezpieczniejszy od większości innych trików. Paradoksalnie on może wydawać się inaczej. Zatem podsumowując, najważniejszą rzeczą, której potrzebujesz, aby wykonać speed loopa, jest zero strachu. Musisz wyłączyć myślenie, pozbyć się wszelkich obaw, wbić sobie do głowy, że jest to manewr bezpieczny, dopóki oczywiście nie puścisz bomu, i gwarantuję ci, że jeżeli w pełnym zaangażowaniem, bez strachu podejdziesz do tego manewru, to najprawdopodobniej wylądujesz go nawet za pierwszym razem, ponieważ nie ma tam nic trudnego. Ważne, żeby się nie bać. I słuchajcie, to było na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi niedługo zaleją nas od was wiadomości, że zaczęliście lądować speed loopa za speed loopem. Siema!